Siema, to jest kolejny odcinek z Margo, a dzisiaj jest ze mną.
Miki Ninja.
I teraz przed chwilą skończyliśmy akurat oglądać y, live'a Matisa.
Polecamy kanał.
Tak, polecamy. Fajny live był, tylko y, w pewnych momentach lagowało.
No, lagi były ogromne.
Ale tak to to fajnie wyszło.
Hmm.
Na wszystkie komentarze odpisywał albo mówił w y, live'ie.
Mam cię na wizji.
Kogo?
<laughs> Prawie czternasty level wbiłem.
Ej, gościu się nazywał Władca Rzeki. Polecamy kanał y, Matis. Jutro po, mówił w live'ie, że będzie jutro jeszcze live.
Mówił w live, że jutro będzie live.
No, mówił.
<laughs> A jak to powiedzieć? Mówił w live, że jutro będzie live.
No.
<coughs> Wiesz, jak to zabrzmiało?
No.
Bardzo źle.
Ehe. Właśnie. O, Władca Rzeki idzie. Czekajcie, zabijemy sobie paladyńskiego apostata, jak jest.
Ty idziesz na autostradę?
Nie, sprawdzę, czy jest.
Mogę iść z tobą, jak chcesz. Możemy sobie postać na autostradzie.
Chce ci się?
Hmm.
No to chodź na apostradę.
Nie. No spoczko, zaraz przyjdę.
Kurde, czekajcie. Aha, dobra, czy... E, ja... Sorry, bo ja już drogi zapominam, bo po prostu już jest dwudziesta cztery.
dwudziesta pięć.
No, teraz dwudziesta pięć. Mm.
Więc ja sobie wbiję może sześćdziesiąt procent.
I w sobotę będzie live.
Wiesz, że ja ekspię... Wiesz, że ja gram na tym koncie dwa dni i jest prawie czternasty level.
No.
A kiedyś miałem tak, że w jeden dzień wbiłem czternasty level, grałem trzy godziny.
Ja kiedyś tak z Bodziem miałem, że grałem z nim jakąś godzinę i mieliśmy dwudziesty któryś. O, gościu stoi na apostradzie. Ale go nie bije. Jest wolny. Ej, bije apostradę.
Dobra, biję. A na auto go. Lot Unii, Unii.
Co lotło?
Czekaj. Ej, jakieś gówno.
Ja zaraz się tam do ciebie przejdę, tylko z tą jaskinię wybiję.
Ty, ej, ale mi życie odebrał. Aha, ja strzał nie mam. Ej, kupisz mi strzały? Dam ci kasę.
A ile chcesz tych strzał?
Yy, na dwudziesty dziewiąty czy trzydziesty pięćset jakieś.
Tylko ja ci we...
Kupię.
A, dobra. <clears throat> Czyli dwa T ci kupię.
No.
Dobra.
Ci hajs dam, a w sumie już ci dam stoka.
Z tego mam tu sześćdziesiąt, bo czterdzieści jest na koncie Przemka.
I zgadnijcie, o co się założyliśmy dzisiaj w klasie.
Nie założyliśmy się o nic.
Ej, nie, w klasie.
W klasie?
No, nie pamiętasz to co?
A no tak. Że razem z chłopakami z, kla z klas nie zeżremy sześciu paczek chipsów.
Sześć paczek chipsów mieliśmy zjeść.
I zjedliśmy.
A było siedmiu chłopaków, cztery dziewczyny i wygraliśmy. Ale trudno było. Tylko takich...
Kamień.
Cicho, nie mów imion. Tylko takich dwóch kolegów jak oni, to po prostu ja im sypałem na talerze, a oni jedli. Nawet nie mówili.
No. No i tak to szybko jedli.
No. Ale kurde, siedem paczek i to jeszcze kilka takich dużych. Czekajcie, ja zrobię cięcie, będzie pala... Sam by go zjebał. Wilko P W P.
Jak się napala iPhone?
Mogę G R P.
Tutaj.
Radio X D. Idziesz?
Tak.
Gdzie jesteś? A kupiłeś mi strzały?
Chłopie, kupiłem ci osiemset dziewięćdziesiąt sześć strzał.
To dzięki.
Zaraz.
P W P. Ej, napiszę, czy ktoś P W P, a no tak, strzał nie mam.
Spoko, zaraz będziesz miał. Ja już jestem na autostradzie.
No za ile ta autostrada? Czekajcie, ja lepiej zrobię cięcie. Właśnie, już jestem i po prostu dedłem. Biłem się z Klanowiczem. Po prostu... O, ej, gościu wiedział, że dzisiaj czwartek.
Jak dzisiaj... Tak, dzisiaj czwartek.
No.
No, niech ten gówniak się ruszy. Niech ten gówniak się ruszy. No, ruszył się ten.
Ale który Klanowicz się ruszył?
Tak.
Na serio?
Tak. Tak, tak.
Klanowicz? Dobra. Już idę. Miki?
Ta.
Idź. Miki.
What? On wyszedł.
Cio!
Gdzie ty jesteś?
Już jestem!
Niby gdzie...
Ho, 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 ho! Ho, ho.
Tylko cię tu nie ma.
Ho, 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 ho! Już prawie. Już prawie dotarłam do celu.
Ej, pró- próbuję się z dwudziestym pierwszym galuntem.
Weź się ogarnij. P W P z nim.
I kle... Klepałem.
Zabiłeś go?
Galunta!
Dedłem. Ej, nie, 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 tego to wywalamy. Miki, zaproś mnie.
Za pięć minut, okej?
A sam se zluzuj majty.
Za czterdzieści ten, za czterdzieści minut.
O kuwa, błogo mi się skończyło. O, następny Avengers. No witam.
Podobnie.
Witam prezesa.
Dzień dobry.
Do G R P go daj.
Dzień dobry. Dodałem.
Jest?
Jest.
Tak jest, mamy Avengersów. O i przypominam, że Avengers to najlepszy klan na świecie. O, już Apostrata zaraz powinien być.
Za dziesięć, za dziesięć sekund. Paladyński, a strata.
Dobra, już powinien być.
No. No resp się. Jak się nie zrespisz, to cię nie będę lubić. No resp się! On mówi, że solo próbuje.
Kurde, no ten Apostrata się nie zrespi.
Mam.
Jest, bijemy.
Jest. Ty prawie zdechłem.
Jakaś tarcza.
Ej, daj mi. Dobra. Kur- Takie coś to wy se bierzcie. Po co mi to?
Hmm?
Czekajcie, ja zrobię cięcie. E, będziemy kończyć ten odcinek i jak wam się podobał, zostawcie lajka.
Tam jest...
Cześć. Miki, pożegnaj się.
No nic. No. Elo.